Witam wszystkich z tej strony Pan Bartosz, a to kolejny odcinek z naszej serii Rozwojowa Wieś. I pomyślicie, co, co, co to się stanęło? Ale patrzcie, mamy tu John Deere'a i Deutz-Fahra, przecież to jest rozwojowa wieś i dopiero mieliśmy sześćdziesiątkę. Spokojnie, to nie nasze na razie. Yy, też mamy inną yy, wieś, inne gospodarstwo. Dlaczego? Dlatego, że przeprowadziliśmy się stamtąd, ponieważ tam yy, postanowili, że będą budować farmę fotowoltaiczną. E, właśnie panele, panele solarne czy słoneczne, nie wiem, nie do końca się znam, ale tak, sprzedałem tamto ziemię i za tamto ziemię kupiłem jeszcze więcej ziemi tutaj, rozumiecie? Tak samo dostałem jeszcze trochę na koncie mam, posprzedawałem wszystko, co tam miałem, pozbierałem to słomę, siano i wszystko sprzedałem. Tak samo to, co miałem jeszcze w magazynach z poprzednich lat. No i mam teraz sto osiemdziesiąt dwa tysiące, bo jeszcze za to ziemię mi dopłacili i tak dalej. Tu są jeszcze nie wszystkie maszyny, bo jeszcze nie wszystkie przyprowadziłem. Yy, niektóre są tam jeszcze koło, koło takiego punktu przerzutowego, bo to koleją transportowane było. A tutaj mamy John Deere'a i Deutz-Fahra, dlatego, że z racji, ma, iż mam tyle pieniędzy, mogę, so, mogę sobie pozwolić i na tego, i na tego. Więc postanowiłem, że sobie oba przetestuję. A że tutaj mam y, dealera, który jest bardzo przychylny i powiedział, że mogę sobie wziąć je na dwa dni, y, przetestować, a później który mi się spodoba, jeżeli któryś mi się, któryś mi się oczywiście spodoba, to będę mógł go wziąć. Dzisiaj bierzemy sobie y, na testy Deutz-Fahra y, pięćset, pięć tysięcy sto dziesięć H T T, coś takiego, czy T T F, a, T T V, o, z ładowaczem Quick oraz łyżką Stoll. No to jest zestaw warty około gdzieś stu kilku tysięcy, yy, oczywiście mówiąc w euro. Tak samo dokupiłem sobie R C W, to cztery tysiące, więc yy, też trzeba to policzyć. No opłaciło mi się, dlatego że tu już mam zabudowania nawet takie rozwinięte, a tutaj znowu farmer, yy, kredyt farmera zjadł i dlatego się przeniosłem tu. Żadnych maszyn nie było, ale kupiłem no dość spore gospodarstwo, a że wiecie, że po kredycie to jest łatwiej odkupić, dlatego że często banki sprzedają po niższej cenie, aby się tylko czekaj, aby się tylko pozbyć. No i dzisiaj akcja wapno, ponieważ zaniedbane było to pole. Coś nabrałem, dobra.
Pójdę sobie po, po sześćdziesiątkę. Spytacie, czemu nie John Deere'em? Yy, no bo T R C W jest... No chyba nie pasuje. Znaczy nawet by pasowało, ale już nie będę w razie czego. Nie chce mi się przepinać, bo też dostałem na testy Gruber. Bo też nawet fajny, ale Gruber chyba nie wezmę, zobaczymy, jak się sprawdzi, bo dla mnie on jest za, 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 za ubogi na tę klasę ziemi, którą tutaj mamy. On za słabo będzie pewnie mieszał, ale to się okaże. Po prostu nie podoba mi się i też firma taka, wiecie. Znaczy firma nawet spoko, ale to jest y, dość starszy model, więc boję się, że coś może się z nim szybko wstać. A ja chcę już kupić coś, co będzie na tej farmie y, długo. Y, też miałem przecież odejść z farminga, powiecie. A jestem i farming w miarę płynnie działa na razie. Nie będę pluł w pokoju, mam nadzieję, że tak zostanie. Że będzie płynnie działał. A też by, yy, a to dlatego, że... Czekajcie, ustanę sobie na razie tak, żeby było wygodnie, to tam z boku. Yy, a co zrobiłem? Przyłączyłem sobie filtrowanie tekstu, czy jakoś tak z tego bilinearny, czy coś takiego, na Aniso razy jeden. I te tekstury, nie wiem, czy coś się zmieniło w nich, czy nie, ale gra mi mniej muli. Tak samo sobie zmieniłem wszystkie ustawienia już tak naprawdę na najniższe, tylko włączyłem sobie cienie, bo bez cieni ta gra mi się okropnie nie podoba. Też ogólnie będziecie mieli po e, następnym odcinku do wyboru, czy bierzemy John Deere'a, czy Deutz-Fahra. Ogólnie te R C W jest zrypane, bo trzeba strasznie do góry. Właśnie zauważyłem. E, tu jest czterdzieści ton wapna, więc trochę się nawożę. No ale oczywiście nie wszystko na, e, na odcinku. E, też jedno pole będę chciał przekształcić w łąkę. Wysypało się to? Patrzcie, jak to się trzyma, no. O, dopiero zatrybiło. Muszę chyba z zewnątrz jednak jeździć. Będzie dobrze, powinno być dobrze. Deutz-Fahr jest dość zwinny, więc powinien... A ja muszę po tym odcinku przesmarować te pedały, bo już one strasznie skrzypią. No ale i tak się cieszę, że w miarę udało się ogarnąć, żeby wszystko działało tak na należytym poziomie.
Dobra. Ogólnie dopiero zauważyłem, że te pedały są ustawione realnie tak jak w realu. Bo zawsze jakoś nie zwracałem na to uwagi. A przecież w realu zawsze jest sprzęgło po prawej s-, po lewej stronie. A tutaj mamy tak jakby wsteczne po prawej stronie, bo tutaj wiadomo, nie ma skrzyni biegów. Nigdy w sumie na to nie zwracałem uwagi, ale teraz jak dużo jeździłem w realu, to wiecie, to już przyzwyczajenie zostało, yy, że z tej strony sprzęgło, a z tej gaz. Co prawda, szkoda, że nie ma w farmingu skrzyni biegów, bo trochę by to urozmaiciło. Yy, co wybiorę, zobaczycie w następnym odcinku. Znaczy w następnym, za dwa gdzieś. Też mam nadzieję, że wybierzecie to, co będzie pasować lepiej na to wieś, bo patrzcie, że bardzo fajnie będzie to wyglądało, jeżeli by był i John Deere, i Deutz-Fahr, bo mamy jeden ciągnik osiemdziesiąt koni by wtedy był, bo one mają osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt, to dwa, a drugi by był słabszy, w sensie sześćdziesiąt. I tak na przykład jak tutaj mamy, fajnie to wygląda, więc mam nadzieję, że spodoba się mu, wam mój wybór. Miał być jeszcze case, taki mniejszy, ale postanowiłem, że jednak wolę coś wziąć z tych dwóch marek, bo zawsze by z sentymentem jestem z Reala za, e, za, za, za Deutschem, bo mam prasę Deutsche w Realu, e, która się bardzo dobrze spisuje i się nie psuje. Ła. Szybko ściekle, bieg na całego. E, też przerywa gdzieniegdzie. Takie średnie te S W, trzeba przyznać. Ale teraz chociaż jak sześćdziesiąt szybciej jeżdżę, to się tak nie zużywa ekstremalnie szybko. Przetnę sobie na pół. Ale trzeba, z, z tym Z R C W to trzeba szybko jeździć, bo tu szybko ubywa. A jeżeli mam dużo pól, to wiecie, to też jest inna sprawa. Nie zmierzyłem sobie, ile tu wchodzi łyżek mniej więcej na takie jedno. Z cztery, z pięć pewnie. Tak, pięć powinno wchodzić, czyli pięć razy dwa to jest dziesięć ton tu wchodzi. Boże, ale zygzaki. To jest też moje. Łe, wyłącz się. Coś nie działa, wałek. Dopiero W O M wyłączyłem.
Widzicie, jak przerywa? Nie wiem, czym to jest spowodowane. Też nie musi być tak idealnie, aby było. Czekajcie, muszę tu wcofać teraz. Mogłem sobie Deutschem odjechać. Też nie jestem wprawiony w jeździe takimi ciągnikami dużymi, więc na razie będzie to wychodziło tak średnio. Nie wiem, ile mam nagrania już. Mniej więcej. Zrobię sobie. Ogólnie fajnie się gra z turem takim, bo mam joystick i to mega pasuje, bo w tym ciągniku, w takich turach właśnie też jest joystick, taki jak ja mam tutaj, więc to mega wychodzi. Też mam dość fajnie go ustawionego. Już wysypało się? Mm. W sumie łyżka powinna mieć coś takiego, że zwiększono pojemność na... A nie, bo to są litry, dobre, to nieważne. No tak, bo litry... Łe. Litry to jest objętościowo. Zapomniałem o tym. Bo jeżeli tu by były kilogramy, to wtedy by się nie zgadzało. Tego patrzcie, że na przykład yy, w łyżce powinna być, jeżeli kilogramy by były, zmienna ta liczba zależy od na przykład materiału, bo wapno wejdzie, yy, wejdzie, wejdzie mniej kilo. Czekajcie, wapno jest ciężkie czy lekkie, bo jeszcze nie pamiętam. Już nie, to podam inny przykład. Yy, ziemniaków powinno wejść mniej kilo niż pszenicy na przykład, czy tam o, owsu a żyta. Bo wiadomo, że żyto cięższe. Też na tej mapie mamy dużo takich dodatkowych upraw. To już jest trzecia, nie? Strasznie dużo nasypałem pod ten, ale zbakowane R C W. Dzięki Bogu nie muszę co sezon y, wapna rozsiewać, tylko tam co trzy, to sobie jakoś poradzimy. Też ciekawe, czy zostanie ten y, Deutz, czy John Deere. Bo jeżeli zostanie John Deere, to będę go na początku brał bez tura.
A zresztą się jeszcze zobaczy. Mam pewien y, pomysł, ale muszę poczekać do y, piętnastego, czekajcie, ósmego albo ósmego albo siódmego lipca jednak, bo wtedy wychodzą mody na mod contest i jeden modmaker robi serio zajebistą paczkę polskich ciągników, a tam będą też tury, które pasują do sześćdziesiątki na przykład. Kurwa, jak to piszczy. Łe. Ostatnia łyżka chyba. Ostatnia? No tak niekoniecznie ostatnia. Dobra. Ale no, o ile kierownica, kierownica tak czasami nie zaprądzi. Dobrze, ale z joysticka jestem zadowolony. Odjadę sobie tutaj, żeby nie przeszkadzać, bo na joysticku mam serio to fajnie ogarnięte. Jeszcze do takich prac jak obornik, no to już całkiem, bo belek jeszcze na nim nie ogarniam do końca. Jakoś tam powoli załaduję, ale tak jakoś na przyczepę albo coś, no to już lipa, bo całe życie na tej myszce, każdy farming, to wiecie. Dobra, trzy, cztery. Wałek poczuł, to od razu zwolnił. Gdzie nigdzie będzie podwójna dawka. Szkoda, że nie wgrałem tego modu na realne brudzenie kół. Mm. Też y, któreś, któreś pole zostawiam na łąkę, więc tam wapna nie będę siał pod łąkę. Nie opłaca się.
A może lucernę posieję? Dobra, pojadę sobie. Teraz tak, którą tu zostawić na łączkę? A zostawię to po prawej. Tutaj sobie zacznę wapno. Też w następnym odcinku będzie gruberowanie. Więc taki będzie... Nie wiem, czy to ciekawe, czy nie. Ale będzie też ten ciągnik inny. To też trochę inaczej. Yy. Tak, tam sobie zrobimy taką jedną wielką łąkę. Bo to potrzebne będzie, a tu sobie walniemy kukurydzę. Bo się przyda zawsze. A kukurydzy nie potrzeba aż tyle. W sumie na początek trawy też nie. Więc jeszcze zobaczymy. Może sobie przedzielę tamto na pół. I na połowie zasieję yy, trawę, yy, trawę, a na drugiej jakieś zboże, a może lucernę. Dobra. Też w jednym roku nie, yy, w jednym roku nie będę wszystkich yy, pól nawoził, więc te wapno zostanie tutaj, ta kupa. Sobie nawiozę tylko jeszcze tamte pole, a na następne zostanie te. Dlatego, żeby to było co sezon, czy tam co te dwa sezony przynajmniej, taka akcja. Chociaż już dwadzieścia ton wywieźliśmy gdzieś, to połowę. Łe. Aha. Zbieram sobie to. Zobaczę, czy uda mi się z kabiny. No ale w kabinie to wygląda kozacko. O Boże. Tu się nic nie działo. Ja tam w ogóle coś mam. Dobra, to się na koniec pozbiera i wrzuci na kupę. Też zapraszam na drugi kanał. Jestem ciekawy, ile już mam odcinka. Jakoś strasznie dobrze mi się dzisiaj gada. O, dziwo się całe wysypało.
Dobra. Też siłowniki są tutaj odwrotnie założone, jak zazwyczaj w tych sześćdziesiątkowych turach. Nie wiem w sumie, co to za różnica. Dla mnie żadna. No ale coś musi być na rzeczy, jak zakładają tak. Ło. Też tury jest, pompa jest silna, jak widać, bo mogę sobie na turze postawić yy, przód do góry. Ła. Wkurza mnie to, że ten, że o, dobra. Tam jeszcze z jedno takie R C W pewnie pójdzie. Oprócz tego i będzie git. Koniec odcinka i będziemy mieli wykonaną e, całą pracę na jednym odcinku. Łe. Dobra. No, jeżeli na to wchodzi tyle, ile myślałem, czyli te dwadzieścia ton, y, dziesięć znaczy, co jest i tak dużo, to już mamy trzydzieści ton wywiezione, to będzie trzydzieści. Więc zostanie tylko dziesięć ton. Akurat na następny rok. W sumie nie, trzeba będzie jeszcze dokupić chyba. No ale żebym tak miał jakiś większy areał, to by nie szło, bo człowiek by się zarobił, tak ładując wszystko. Dobrze, że tutaj nie wszystko naraz, tylko będę na raty chciał. Dobra. Czekajcie, zrobię sobie cięcie i zaraz... Dobra, już naładowałem, porobiłem sobie przy okazji kilka screenów. Yy, Dojczyk niech sobie odpoczywa, a ja biorę R C W i lecimy na pole. Yy, myślę, że to już ostatnie będzie. Jak tam trochę zostanie, to już wiecie, yy, sobie daruję. Ale z-, mam nadzieję, że uda się, żeby nic nie zostało. Zacznę sobie od drugiej strony.
Dobra. I trzy, cztery, kita. Jak najszybciej, aby to roz-, żeby to rozwieść. Yy, myślę, że mało zabraknie albo starczy. Okaże się zaraz. Ła. Nawr-, nawrotka szybka. I tutaj na tym polu wszystko jest, jak widać, git majonez, nie zostają te omijaki. Tutaj rzadko takie malutkie. Myślę, że mało zostanie. Pasek jeden. Albo na styk starczy. <laughs> Taki paseczek jak zostanie, to już nie będę wracał. Już wtedy sobie daruję. No mało zostało. Więc sobie to chyba daruję. Lecę na farmę. Już tyle co zostało, to wiecie. Yy, I tak będzie tam jeszcze oborni, znaczy w tym sezonie już nie, ale nawozy będą i opryski, to i tak co tam tyle tego wapna nie było, to za dwa sezony będzie. A tutaj John Deere sobie czeka. Czekajcie, wprowadzę sobie R C W. O, to, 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 e, stój, stój, prr, kobyła. No, już się trochę ubrudziło. Też będę miał za dwa odcinki strasznie długą akcję bosianie. Dobra. Jeszcze się potem cofnie do samej ściany. Lecę po Deutza. I co? To chyba by było na tyle. Do następnego odcinka. Cześć i pa pa. Elo!